Tomasz zamarzł z kubkiem gorącej herbaty w ręce, gdy usłyszał słowa swojej żony. Była godzina dziewiętnasta. Dzieci oglądały bajkę w salonie, a za oknem ich domu w Krakowie spadały pierwsze płatki śniegu tej zimy. Wszystko wyglądało normalnie, spokojnie, do tej chwili. Marcin powinien spędzić z nami Wigilię, mu powiedziała Agnieszka, nie odwracając się od garnków na kuchence. Jej głos brzmiał tak naturalnie, jakby mówiła o pogodzie. Tomasz postawił kubek na blacie głośniej niż zamierzał. Metalowy dźwięk odbił się echem od kafli kuchni. Dwanaście lat małżeństwa nauczyło go czytać w tonie żony, ale tym razem jej spokój go przerażał. Słucham? Zapytał, choć doskonale zrozumiał każde słowo. Agnieszka w końcu się odwróciła. Jej jasnoniebieskie oczy, które kiedyś sprawiały, że tracił oddech, teraz wydawały mu się chłodne jak grudniowy poranek. Włosy miała związane w niedbały kok, na policzku smugę mąki z przygotowań do świątecznego pieczenia. Marcin będzie sam na święta, wyjaśniła, wycierając ręce w ściereczkę w czerwone koguty, pamiątkę po babci Tomasz. Jego rodzice wyjechali do córki do Norwegii. Zofia i Kacper go lubią, a przecież... Przecież co? Przerwał jej Tomasz, czując, jak napięcie zbiera mu się w karku. Przecież to ojciec Zofii, dokończyła cicho. Te słowa zawisły między nimi jak niewidzialna bariera. Tak, Marcin był biologicznym ojcem dziewięcioletniej Zofii, owocem związku Agnieszki sprzed ich małżeństwa. Tomasz adoptował dziecko, gdy Zofia miała trzy lata i przez sześć lat był jedynym tatą, jakiego znała. Marcin pojawiał się sporadycznie, w urodziny, czasem na wywiadówkę, zawsze z uśmiechem i prezentami. Od kiedy to tak bardzo ci zależy na uczuciach Marcina? Zapytał Tomasz, starając się kontrolować głos. Z salonu dobiegł śmiech Kacpra, ich sześcioletniego syna, który oglądał Reksia. Normalność tego dźwięku kontrastowała z napięciem narastającym w kuchni. Agnieszka odwróciła się z powrotem do garnków. Nie chodzi o mnie, chodzi o dzieci. Zofia pytała o tatę Marcina. Mówi, że jej koleżanki spędzają święta z całymi rodzinami. Jesteśmy całą rodziną, powiedział Tomasz, podchodząc bliżej. Ty, ja, Zofia i Kacper. To jest nasza rodzina. Oczywiście, że jesteśmy, odpowiedziała szybko, ale nie spojrzała na niego. To tylko jedna wigilia, Tomek. Co w tym złego? Wszystko, pomyślał Tomasz, ale nie powiedział tego na głos. Zamiast tego przypomniał sobie ostatnie tygodnie. Agnieszka częściej sprawdzała telefon, uśmiechała się do wiadomości, o których nic nie mówiła. Wracała z zakupów pełna energii, której brakowało jej w domu. A teraz to. Kiedy z nim rozmawiałaś? Zapytał. Dzwonił wczoraj, przyznała. Gdy byłeś w pracy. Wypytywał o plany na święta.
I od razu pomyślałaś, żeby go zaprosić? Agnieszka w końcu na niego spojrzała. W jej oczach dostrzegł coś, czego nie potrafił nazwać. Czy to była wina, tęsknota, czy może żal? To skomplikowane, Tomek, powiedziała cicho. Ty tego nie rozumiesz, bo Kacper to twój syn, ale Zofia. Czasami mam wrażenie, że okradamy ją z części jej tożsamości. Okradamy. Cześć powtórzył, czując, jak słowo parzy mu gardło. Sześć lat temu nie nazywałaś tego okradaniem, gdy Marcin znikał na miesiące. Ludzie się zmieniają, odparła, a jej głos drgnął ledwo zauważalnie. Właśnie w tym momencie Tomasz to zrozumiał. To nie chodziło o Zofię, to nie chodziło o święta. To chodziło o Agnieszę i Marcina. Do salonu wbiegła Zofia, rozczochrana po zabawie z bratem. Jej ciemne włosy, identyczne jak matki, trzepotały za nią. Tato, mama, Kacper powiedział, że święty Mikołaj nie istnieje, zawołała oburzona. Tomasz automatycznie się uśmiechnął, choć serce ściskało mu się w piersi. No to trzeba będzie z nim poważnie porozmawiać, prawda? Zofia pokiwała energicznie głową i pobiegła z powrotem do brata. Agnieszka patrzyła za córką ze wzruszeniem. Widzisz, dla niej to wszystko jest takie proste. Nie chcę jej komplikować życia, ale... Ale? Zachęcił ją Tomasz. Ale może ma prawo znać całą prawdę o swojej rodzinie. Tomasz poczuł, jak grunt usuwa mu się spod nóg. Po dwunastu latach małżeństwa, po sześciu latach wychowywania Zofii jak własnej córki, po zbudowaniu domu, w którym stali teraz w kuchni, wszystko miało się zmienić przez jeden telefon od Marcina. Dobrze, powiedział wreszcie, zaskakując siebie samego. Niech przyjdzie na Wigilię. Agnieszka odwróciła się gwałtownie, w jej oczach błysnęło zaskoczenie. Naprawdę? Tak, ale pod jednym warunkiem. Tomasz podszedł do niej tak blisko, że poczuł zapach jej perfum mieszający się z aromatem cynamonu. Jeśli to ma być dla Zofii, to niech tak zostanie. Ale ja będę obserwował każdy twój gest, każde spojrzenie, każde słowo. I jeśli zobaczę, że to nie o nią chodzi. Nie dokończył, ale Agnieszka zrozumiała. Skinęła głową, ale w jej oczach Tomasz dostrzegł coś, co przyprawiło go o dreszcze. Czy to była ulga, czy może podniecenie? Za oknem śnieg padał coraz gęściej, okrywając Kraków białą kołdrą. Za trzy dni miała być Wigilia. Tomasz nie wiedział jeszcze, że te święta zmienią wszystko, co myślał o swojej rodzinie, a jedyne, co mógł teraz zrobić, to czekać i obserwować. Jeśli podobają ci się historie o prawdziwych uczuciach i skomplikowanych relacjach rodzinnych, zostaw komentarz z swoją opinią. Co myślisz o decyzji Tomasza? Wigilia była za dzień, a dom przypominał pole bitwy. W kuchni pachniało piernikami i karpiem, na stole w jadalni leżały już białe obrusy z koronkami, a choinka w salonie czekała na ostatnie ozdoby.
Wszystko wyglądało jak zawsze, z wyjątkiem tego dziwnego napięcia, które wisiało w powietrzu jak niewidzialna mgła. Tomasz stał przy oknie w salonie i obserwował Agnieszkę, która układała szopkę pod choinką. Robiła to bardzo powoli, starannie, jakby chciała przedłużyć każdą czynność. Od trzech dni, odkąd zaakceptował wizytę Marcina, jego żona zmieniła się w sposób, którego nie potrafił zrozumieć. Była jednocześnie bardziej żywa i bardziej nieobecna. Śpiewała przy gotowaniu, po raz pierwszy od miesięcy. Ale gdy do niej mówił, musiał powtarzać pytania. Kupowała znacznie więcej jedzenia niż zwykle, tłumacząc to tym, że będzie nas przecież więcej. Wczoraj wróciła z fryzjera z nową fryzurą, którą robiła tylko na specjalne okazje. Mama wygląda pięknie, prawda, tato? Zapytała Zofia, podchodząc do niego z gwiazdą do powieszenia na czubku choinki. Tak, słonko. Mama zawsze pięknie wygląda, odpowiedział, podnosząc córkę, żeby mogła dosięgnąć najwyższej gałęzi. Ale w głębi duszy wiedział, że Zofia miała rację. Agnieszka rzeczywiście wyglądała piękniej. Jej policzki miały więcej rumieńców, oczy błyszczały, a w jej ruchach była lekkość, której nie widział od lat. Problem w tym, że ta przemiana zaczęła się dokładnie po telefonie od Marcina. Tomek, możesz mi pomóc z tym karpia? Zawołała Agnieszka z kuchni. Zostawił dzieci przy choince i poszedł do kuchni. Agnieszka stała przy zlewie z wielką rybą, ale jej uwagę przykuwał telefon leżący na blacie. Ekran się rozświetlił. Nowa wiadomość. Wezmę to, powiedziała szybko, wycierając ręce i sięgając po telefon. Od kogo? Zapytał Tomasz, choć z jej miny już wiedział. Marcin pyta, czy może coś przynieść, odpowiedziała, nie patrząc na niego, szybko wystukując odpowiedź. Tomasz obserwował jej twarz. Lekki rumieniec na policzkach, sposób, w jaki przygryzła dolną wargę przed napisaniem wiadomości, wszystko to znał z czasów, gdy się poznawali. Tak wyglądała, gdy była zakochana. Co mu odpowiedziasz? Zapytał. Że nie musi niczego przynosić. Powiedziała, ale jej palce zatrzymały się nad klawiaturą. Chociaż może wino? Do kolacji? Mamy wino, przypomniał jej Tomasz. Ale może jakieś lepsze. Wiesz, że Marcin zawsze miał dobry gust do win, odpowiedziała i natychmiast się rumienić, jakby zdała sobie sprawę, co powiedziała. Cisza, która zapadła między nimi, przerwał głos Kacpra z salonu. Tato! Zofia mówi, że jutro przyjdzie jej drugi tato, to prawda? Tomasz poczuł, jak serce mu się ściska. Zaraz do ciebie przyjdę, synku, odkrzyknął, ale nie ruszył się z miejsca. Jak Kacper to odebrał? Zapytał Agnieszki. Normalnie, jest za mały, żeby to rozumieć, odpowiedziała, znów skupiając się na telefonie. A ty? Jak ty to odbierasz? Agnieszka w końcu na niego spojrzała. W jej oczach zobaczył mieszankę irytacji i czegoś, co mogło być pożądaniem, Co masz na myśli? To, że zachowujesz się, jakby to była randka, a nie kolacja wigilijna z dziećmi. Przesadzasz, powiedziała, ale głos jej się załamał. Nowa fryzura, nowe perfumy, które kupiłaś wczoraj. Myślisz, że tego nie zauważyłem? Sposób, w jaki uśmiechasz się do telefonu? Agnieszka odłożyła telefon i oparła się o blat. To skomplikowane, Tomek. To samo mówiłaś trzy dni temu. Może czas na szczerość? Przez chwilę wydawało się, że powie prawdę. Jej usta się otworzyły. W oczach migotało coś, co mogło być wyznaniem. Ale wtedy z salonu dobiegł huk. Kacper przewrócił coś przy choince. Musimy to wszystko ogarnąć, powiedziała szybko i wyszła z kuchni. Tomasz został sam z karpiem i własnymi myślami. Wziął telefon Agnieszki. Nie był zablokowany. Przez moment walczył z sobą, ale ciekawość zwyciężyła. Wiadomości od Marcina były z tego tygodnia. Dzięki, że zgodziłaś się mnie zaprosić. Tęsknię za wami wszystkimi. Kupiłem Zofii prezent. Mam nadzieję, że się spodoba. Nie mogę się doczekać jutrzejszego wieczoru. To będzie jak dawne czasy. A na końcu najnowsza wiadomość, którą Agnieszka otrzymała przed chwilą. Śniłem o tobie zeszłej nocy, jak w liceum. Tomasz poczuł, jak żołądek podchodzi mu do gardła. Odłożył telefon dokładnie tam, gdzie leżał, ale ręce mu się trzęsły. Tato, chodź, pomóż nam, zawołała Zofia. Wrócił do salonu na drżących nogach. Dzieci sortowały bombki, Agnieszka poprawiała coś przy szopce. Wszystko wyglądało normalnie, spokojnie. Ale Tomasz wiedział już, że jutrzejsza wigilia nie będzie zwykłą rodzinną kolacją. To będzie rekonstrukcja przeszłości, w której nie będzie dla niego miejsca. Wieczorem, gdy dzieci poszły spać, Agnieszka długo kręciła się po domu. Sprawdzała menu jeszcze raz, poprawiała serwowanie, wymyła już czysty zlew. Tomasz siedział w fotelu i udawał, że ogląda wiadomości, ale tak naprawdę obserwował żonę. Nie śpisz? Zapytała, gdy w końcu usiadła na kanapie. Myślę o jutrzejszym wieczorze, odpowiedział szczerze. Będzie dobrze, man, powiedziała, ale jej głos nie brzmiał pewnie. Agnieszka? Tak. Czy ty nadal go kochasz? Pytanie zawisło między nimi jak bomba z włączonym zegarem. Agnieszka zamrugała, otworzyła usta, zamknęła je, a potem odwróciła wzrok. To... to niepotrzebne pytanie. To znaczy tak? To znaczy, że niektóre rzeczy nie są czarne ani białe, odpowiedziała cicho.
Marcin to część mojej przeszłości, część Zofii. Nie mogę udawać, że nie istnieje. Ale czy go kochasz? Teraz? Agnieszka wstała z kanapy. Idę spać. Jutro będzie długi dzień. Nie odpowiedziała na pytanie, ale jej milczenie było odpowiedzią samo w sobie. Tomasz został sam w salonie, patrząc na migające światełka choinki. Za oknem Kraków spał pod kołdrą śniegu, a w tysiącach domów rodziny przygotowywały się do najważniejszego wieczoru roku. Ale w domu Tomasza Wigilia miała stać się czymś więcej niż tradycją. Miała stać się sprawdzianem wszystkiego, co zbudowali przez dwanaście lat małżeństwa. A Tomasz miał przeczucie, że nie przejdą tego sprawdzianu. Zastanawiasz się, jak zakończy się ta świąteczna historia. Zostaw komentarz. Czy Tomasz powinien walczyć o małżeństwo, czy może już jest za późno? Odpowiedzi poznasz w następnej części. dwudziestego czwartego grudzień przyszedł z mroźnym, słonecznym porankiem. Kraków lśnił w błękitnym świetle, a śnieg na ulicach skrzypiał pod stopami przechodniów śpieszących się z ostatnimi świątecznymi zakupami. Dom Tomasza był gotowy na Wigilię od rana. Stół nakryty na pięć osób, choinka migotała światełkami, a w powietrzu unosił się zapach pierników i kapusty z grzybami. Ale atmosfera w domu była napięta jak struna. Tomasz skoncentrował się na dzieciach. Kacper podekscytowany widokiem prezentów pod choinką, Zofia dumna ze swojej nowej sukienki w świąteczne reniery. Jedyne, co mogło mu dać siłę dziś wieczorem, to ich uśmiechy. O której ma przyjść ten pan? Zapytał Kacper, siedząc na kolanach Tomasza. O szóstej, słonko. I to nie ten pan, tylko Marcin, tata Zofii, odpowiedział Tomasz, starając się, żeby jego głos brzmiał normalnie. Ale ty też jesteś tatą Zofii, powiedział Kacper z dziecięcą logiką. Z tego wynikał cały problem, pomyślał Tomasz. Agnieszka krąciła po domu jak w gorączce. Od rana zmieniła ubranie trzy razy, poprawiła układ na stole pięć razy i sprawdzała odbicie w lustrze za każdym razem, gdy przechodziła obok. Tomasz udawał, że tego nie zauważa, ale każdy jej gest potwierdział jego najgorsze podejrzenia. O szóstej dziesięć rozległ się dzwonek. Agnieszka zamrugała i wygładziła sukienki. To on, powiedziała zbyt głośno, jakby próbowała przekonać siebie samą. Pójdę otworzyć, powiedział Tomasz. Nie ja, zaczęła Agnieszka. Ja otworzę, powtórzył stanowczo. Marcin wyglądał dokładnie tak, jak Tomasz go pamiętał. Wysoki, szczupły, z tym pewnym siebie uśmiechem, który kiedyś tak irytował Tomasza. Miał w rękach bukiet białych róż i elegancką torbę z prezentami.
Tomasz, dzięki, że mnie zaprosiłeś, powiedział Marcin, wyciągając rękę. Tomasz uścisnął ją, ale w jego uściskiem była chłód. To pomysł Agnieszki. Zosia, kochanie. Marcin szedł prosto do salonu, gdzie czekała Zofia. Tomasz obserwował scenę, czując dziwne ukłucie w sercu. Zofia rzuciła się w ramiona Marcina z takim entuzjazmem, jakiego nie okazywała nikomu od miesięcy. Mężczyzna podniósł ją wysoko, a ona śmiała się w sposób, który przypominał Tomaszowi młodą Agnieszkę. A to pewnie Kacper, powiedział Marcin, odkładając Zofię i kucając przed sześciolatkiem. Słyszałem o tobie tyle dobrego od twojego taty. Kacper schował się za nogę Tomasza. Agnieszka? Marcin podszedł do żony Tomasza i wręczył jej kwiaty. Wyglądasz przepięknie. Dzięki, odpowiedziała, przyjmując bukiet. Ich palce dotknęły się przez chwilę dłużej niż konieczne. Kolacja zaczęła się tradycyjnie, łamaniem opłatka i składaniem życzeń. Ale pod powierzchnią grzeczności budziło się coś, co sprawiło, że Tomasz czuł się jak intruz we własnym domu. Marcin i Agnieszka rozmawiali o wspólnych znajomych, śmiali się z żartów, które Tomasz nie rozumiał, wymieniały się spojrzeniami, które trwały za długo. Zofia była zachwycona uwagą biologicznego ojca, ale Kacper siedział cicho, trzymając się blisko Tomasza. Pamiętasz ten Sylwester w Zakopanem? Zapytał Marcin, nalewając wino. Gdy śnieg zasypał nam samochód i musieliśmy zostać w schronisku? Agnieszka zachichotała. Dźwięk, którego Tomasz nie słyszał od lat. Byliśmy tam we trójkę. Ja, ty i mała Zosia w brzuchu, kontynuował Marcin. Tańczyliśmy do rana. Tomasz poczuł, jak serce zamienia mu się w kamień. To była ich historia, ich wspomnienia, ich rodzina sprzed jego czasów. Siedział przy własnym stole jak obcy. Tato, czy możesz mi nalać soku? Zapytał Kacper cichutko. Oczywiście, synku. Tomasz sięgnął po dzbanek, ale Marcin go ubiegł. Pozwól, że ja, powiedział Marcin z uśmiechem. W końcu jestem gościem. To był błąd. Kacper spojrzał na ojca, potem na Marcina, a jego dolna warga zaczęła drżeć. Nie chcę od niego, powiedział głośno. Kacper, upomniała go Agnieszka, to nie jest mój tata, krzyknął chłopiec, zrywając się od stołu. Mój tata to tata! I pobiegł na górę. Niezręczna cisza zapadła przy stole. Przepraszam, powiedział Tomasz, wstając. Zaraz wrócę. Na górze znalazł Kacpra skulonego na swoim łóżku, płaczącego w poduszkę. Co się stało, słonko? Ten pan chce być moim tatą zamiast ciebie? Zapytał Kacper przez łzy. Tomasz usiadł na brzegu łóżka i przytulił syna.
Nikt nie może być twoim tatą zamiast mnie. Marcin to tata Zofii, ale ty jesteś moim synem i zawsze będziesz. Ale dlaczego mama się do niego tak uśmiecha? To była dobra pytanie. Tomasz nie wiedział, co odpowiedzieć. Zostań tutaj, tu powiedział w końcu. Zaraz do ciebie wrócę. Gdy wszedł z powrotem do jadalni, zastał scenę, która rozwaliła mu serce. Marcin i Agnieszka siedzieli blisko siebie na kanapie, a ona płakała. Zofia stała obok, trzymając ojca za rękę. Co się dzieje? Zapytał Tomasz. Agnieszka opowiadała mi o problemach, które macie, powiedział Marcin. O tym, jak czuje się nieszczęśliwa. Tomasz spojrzał na żonę ze zdumieniem. Jakie problemy? Tomek, zaczęła Agnieszka. Nie, przerwał jej. Powiedz mi tutaj, przy Zofii, jakie problemy? Agnieszka wytarła oczy. To nie tak miało wyglądać. Jak miało wyglądać? Tomasz usiadł naprzeciwko nich. Jak zaplanowanie odejścia z rodziną. Marcin wstał. Słuchaj, Tomasz, wiem, że to trudne, ale czasem miłość. Miłość? Tomasz też wstał. Ty mówisz o miłości? Gdzie była ta miłość, gdy Zofia miała dwa lata i płakała po nocach? Gdy chorowała i czekała, aż tata przyjdzie ją odwiedzić? Gdzie byłeś przez sześć lat? Robiłem karierę, żeby zapewnić im lepsze życie, odpowiedział Marcin. A ja robiłem rodzinę, ko, powiedział Tomasz. Każdy dzień, każda noc, każda łza, każdy uśmiech. Zofia zaczęła płakać. Przestańcie się kłócić. W tej chwili wszedł Kacper wciąż w piżamie z zaczerwienionymi oczami. Tato? Powiedział cicho. To słowo powiedziane przez Kacpra, patrząc na Tomasza, sprawiło, że Agnieszka podniosła głowę. Pierwszy raz tego wieczoru naprawdę spojrzała na swojego męża. Zobaczyła mężczyznę, który przez sześć lat budził się w nocy, gdy Zofia miała koszmar, który uczył ją jeździć na rowerze, pomagał z pracami domowymi, był na każdej akademii w szkole. Zobaczyła ojca, który wychował nie tylko swoje dziecko, ale też jej dziecko, a potem spojrzała na Marcina, przystojnego, pewnego siebie mężczyznę, który pojawił się z kwiatami i obietnicami, ale który nie wiedział, że Zofia ma już problemy z matematyką, ani że Kacper boi się ciemnopci. Myślę, myślę, że popełniłam błąd, powiedziała cicho. Marcin odwrócił się do niej gwałtownie. Co? To nie tak miało być. Agnieszka wstała i podeszła do dzieci. Przepraszam was. Przepraszam wszystkich.
Agnieszka, o czym mówisz? Zapytał Marcin. Planowaliśmy, tet. Nic nie planowaliśmy, tisa, przerwała mu. Ja snułam mrzonki o przeszłości, ale przeszłość nie jest tym miejscem, gdzie należy życie. Podeszła do Tomasza. Mogę cię przeprosić? Tomasz spojrzał w jej oczy, już nie błyszczące fałszywym podnieceniem, ale pełne prawdziwego żalu. Możesz, powiedział cicho. Marcin popatrzył na nich wszystkich, na rodzinę, którą próbował rozbić, ale która okazała się silniejsza niż jego wspomnienia. Myślę, że powinienem iść, powiedział w końcu. Tata, zostań, zawołała Zofia. Który tata? Zapytał Kacper niewinnie. Zofia spojrzała na obaj mężczyzn, a potem na Kacpra. Ten prawdziwy tata, powiedziała, biorąc Tomasza za rękę. Marcin pokiwał głową ze zrozumieniem. Do widzenia, Zosiu. Pamiętaj, że cię kocham. Ja też cię kocham, odpowiedziała dziewczynka, ale dom to tu. Gdy Marcin wyszedł, zostali sami. Agnieszka płakała, dzieci były zmęczone, a Tomasz czuł się, jakby przeszedł przez burzę. Czy możemy zacząć od nowa? Zapytała Agnieszka. Tomasz popatrzył na swoją rodzinę, na żonę, która popełniła błąd, ale która go wybrała, na Kacpra, który trzymał go za rękę, na Zofię, która nazwała go prawdziwym tatą. Możemy, powiedział, ale tym razem budujemy razem. Ta wigilia skończyła się o wiele później niż planowali. Jedli resztki kolacji, rozmawiali o tym, co się stało i składali sobie szczere życzenia na nowy rok. I po raz pierwszy od tygodni Tomasz czuł, że jest w domu. To była historia o tym, że prawdziwa miłość to nie uczucia z przeszłości, ale wybory, które robimy każdego dnia. Że rodzina to nie tylko krew, ale ludzie, którzy zostają i budują razem. Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw like i subscribe, a w komentarzu napisz, co jest dla ciebie najważniejsze w rodzinie. Następny film już za chwilę, kliknij na ekranie.